Geralt, pamiętasz mnie?
Pamiętam. Poznaliśmy się w Białym Sadzie. Jesteś...
Gaunter O'Dim, zwany panem Lusterko. Pomogłem ci odnaleźć Yennefer. A teraz znowu się spotykamy. I wygląda na to, że znowu potrzebujesz pomocy. Słyszałem, że grozi ci stryczek. Poza tym strasznie słabo was tu karmią.
Jeszcze nie próbowałem.
Nie wygląda to najlepiej. Tak jak twoja sytuacja. Mógłbym spróbować cię stąd wydostać. Bo chcesz się stąd wydostać, prawda?
Chcę, ale co ty niby możesz?
<laughs> Ho, więcej niż myślisz. Pomogę ci, Geralt, ale muszę wiedzieć, że mi się potem odwdzięczysz.
Jasne. Nie ma nic za darmo.
Nie ma. W końcu jestem kupcem. To jak... Chcesz, żebym ci pomógł?
Chcę.
Umowa stoi. Po wszystkim spotkajmy się o północy na rozstajnych drogach pod wierzbami koło wsi Jantra. A i dam ci coś, żebyś o mnie nie zapomniał.
Co to?
Znak, że jesteśmy teraz wspólnikami.
Z kim rozmawiasz?
Z nikim.
Nie cierpię pływać. Nigdy nie lubiłem. Buja jak cholera, ja mam chorobę morską. Ech, gdyby tak dało się przespać cały rejs.
Nie pisałem się na sztorm. Od teraz moja stawka rośnie.
Pomóż nam dotrzeć do Ofiru, a obiecuję, król sowicie cię wynagrodzi.
Co z więźniem?
Mamy go dowieść przed oblicze króla i klnę się na honor, że tak się stanie.
Nie moglibyśmy po prostu przywieźć jego głowy waszemu królowi, tak jak tego drugiego?
Ten drugi utonął i nic nie mogliśmy z tym zrobić. Tego dowieziemy żywego. Poza tym chcę zobaczyć kaźń, którą król dla niego przygotuje.
Jaką karę?
Za królobójstwo grozi kąpiel w smole, obdarcie ze skóry i poćwiartowanie.